Więc dzień dobry, cześć i czołem. To będzie ostatni odcinek z Niemców na Moskwie, przynajmniej na jakiś czas, dopóki nie będzie następnego poziomu. Chyba że ktoś zechce, ale wątpię, że ktokolwiek by napisał, że chce. Więc no, następnym razem widzimy się na Normandii. Zależnie, może to być dzisiaj, może to być jutro, nie wiem, jak to się wyrobię z tymi odcinkami, ale biorąc pod uwagę, że chcę skoczyć dzisiaj na ocenę gracza 40, to jednak trochę będę musiał pograć. Więc lecimy. Oraz wiem, że to jest rzecz, którą wiele osób pewnie by zbeształo u większych youtuberów, a nawet pewnie i u mnie, ale ja nie jestem youtuberem w żadnym wypadku. Pomijając fakt, że tu się nie wiem czemu jeszcze nie pokazało. To jest to, że zapraszam bardzo chętnie, żeby ktokolwiek to ogląda, jakoś skomentował, może lajka dał, jakby się podobało. Algorytmy YouTube'a nie wybierają, a z chęcią bardzo byłbym zadowolony, jakby jednak rozszerzyła się ilość osób, które oglądają. Jestem mocno zdziwiony, że odcinek ósmy, znaczy ósmy, odcinek 15, odcinek 16 dostały taką w sumie wielką ilość wyświetleń. Bo tutaj 8, tutaj 9, normalnie. Nigdy w życiu w takim krótkim czasie tyle osób nagle nie przychodziło. Więc mnie to się zadowala, tak? Bardzo byłem zadowolony, jakby osoby, które oglądają, skomentowały coś, a nawet jak nie komentowały, to może lajka dały, to wiele nie kosztuje czasu z pewnością, a jednak pomaga, wysyła sygnał YouTube'owi, ej, to jest całkiem dobre, pokażmy to innym.
Control point. Defend the next one.
YouTube jest z coraz większą ilością lat, coraz większą śmierdzącą gnidą.
Komu to jest potrzebne, jakby, nie wiem, co. Nic na to nie poradzę. Gdyby to nie było potrzebne, to bym o to nie prosił. W sumie miałem nie prosić o to nigdy w życiu, bo uważałem, że to jest dziaderskie, ale biorąc pod uwagę to, jak YouTube nie lubi się z osobami, które nie wrzucają regularnie i nie dostają za to lajków ani innych takich cudów, to średnio dają mi wybór. Ale koniec gadania. Trzeba rozwalić. Chociaż jak ja patrzę, to raczej oni rozwalają. No. W ogóle jakby tak ostrzegał, chociaż już to pewnie jej. Przeżyłem to jakimś cudem. Ostrzegam, że mam katar i łeb mnie swędzi, zabij go. O Jezu, dobrze się podrapać. I ostrzegam. Pierdzielę kol. O shit! I ostrzegam, że <laughs> mogę przypadkiem się zapomnieć i nosem pociągnąć ku głuchości wszystkich osób, które są tutaj, ale no nie wiem, mam mimo wszystko nadzieję, że ten program by... Że ten program jednak by wyciszył trochę ten problem. Ja, kurde, muszę tu polecieć. Oni tam pewnie założyli sobie jakąś... O, kurwa się bazę, kurde. To jest to tylko granata, nie podoba mi się to. Jaka to tu? Pierdzielę, tak tu. Tam? Masz frajerze jeden! Kurde, 2 sekundy właśnie, to jest to. Chwilkę przed tym udało mi się.
O kurde. Normalnie nie wiem ile dziesiątych sekund, jedna, dwie udało mi się podnieść przed śmiercią i dzięki temu przeżyłem to i go zabiłem. Właśnie dlatego kocham normalnie ten perk, dla takich momentów. To tak ratuje dupsko czasem. Ale trzeba tam wrócić, bo oni sobie zrobili taką bazę. A moja drużyna tak desperacko broni tego punktu, że ja muszę wszystkie specjalne operacje wykonywać. Znaczy, jestem dość, wydaje mi się, ułomnym specjalnym operatywem. Ale jak ja nienawidzę po prostu, że nie można bagnetami rozwalać okien. Nie, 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 nie. O nie! To dupa z moich specjalnych operacji. Nie, to przegramy. Moi w ogóle nie przejmują się takimi rzeczami jak budowanie punktów. Nie przejmują się takimi rzeczami jak pilnowanie flag. Niczym się nie przejmują. Kurde, siedzą tylko na tym punkcie. Znaczy dobrze, że w ogóle siedzą na punkcie, o tym są lepsi niż wszyscy inni, których do tej pory spotykałem w Niemcach, nie? Ale to i tak jest katastrofa. Bardziej katastrofa jest to, że chyba mi się nos zatyka. Nie! Czuję właśnie po raz pierwszy w życiu, że zaczynam gadać przez nos. I to nie jest wcale fajne. No, właśnie o tym mówię. Zbuduję to i przerwa, żeby się wysmarkolić, bo to jest... Proszę księdza. O, czuję się, że przepustowość mi się zwiększyła. Kurde, oni już tak blisko są. No, super. A, li, na... Jezus, udało mi się. No już, już, bo ty się tu utknąłeś.
Kurczę. Aha. Mam punkty, ale wszyscy bawią się z tyłu. Super, po prostu. Nie wiem, naprawdę nie mam zielonego pojęcia, kto wymyślił to. Ale nie był jakimś geniuszem. Bo ty tu się zasiedziałem. Dam. O Boż, o Jezus. O Boż. Katastrofa. Jakoś przeczuwam, nie? Nie? Szczerze. Nie no. Gdzie on jest? Dobra, tu jest. Przepraszam bardzo, ale to było dla mnie dość zaskakujące. Dobra, tam kurde się nie da, to jest ruszamy tu. Dobra, boty myślę... Jezu, jaki wyskok. Boty myślę mogę posłać tam. O jest. Ale sam się wezmę tutaj. No Jezu, i pociągam zaś tym nosem jak bulwa śmierdząca. Super.
Dwa! O Jezus. To nie jest dzień nagrywek. Normalnie mój nos umiera. Zaś jestem alergikiem. O Boże, o Jezu. Szkoł! No, o jest. Poszło najłomniej jak się da, ale zabiłem go, nie? Nie czuję się z tego powodu jakoś szczególnie dumny. Ja pierdzielę. Idę. Bigus Dikus atakuje. Nie. Jak skoczył pięknie. Szkoda, że nie mam dwóch. No, tylko mina przeciwpiechotna. Ale zostawię ją tu, bo coś czuję, że ktoś będzie chciał przyjść. Możesz. Dobra, to było bardziej łomne niż sądziłem. No, mina mnie uratowała. O Jezus. Nie, to było łomne strasznie, nie? Dobra. Okej. Dobra. No, otwieraj te drzwi. Okej, nie spodziewałem się, że otworzysz i przeżyjesz. Nie, to. Zostawię w razie czego. Dobra, nie wiem, jak kiedyś mówiłem o minach na pewno, że są bezużyteczne. Teraz stały się trochę mniej bezużyteczne. Okej? A ja pierdzielę. What I am supposed to do with... Mamma mia.
O Boże, Jezus, jakim cudem wystrzeliłem chyba 2 czy 3 pociski między dwóch. Pod rząd. Katastrofa. Nie, dobra, wezmę ten czołg. Się napiję. Przeczyszczacza do rur. I może się nie załamię. Boże. Naprawdę, jestem pod wrażeniem. No w ogóle same te 60 mają. Pani. Te 60 nie, te 60 mnie nie przebije, chyba że strzeli w wieżę od przodu. Więc... Ale to i tak, piechota jest forever najgroźniejsza. O Jezus. Źle słyszałem, leci samolot, ale bombek nie zrzucił, nic nie zrobił. O, no, teraz tu wyjdziesz? Nie, dobra. To był zwykły człowiek, czemu nie zareagował na to, że człowiek na niego patrzy? Czołgi to nie boty. Myślą. No oczywiście. By się spokojnie rozbryzgło na nich, ale to drewno, przez drewno przelatuje wszystko, nawet haj. No chyba, że to jest drewno strukturalne. Tak samo strukturalne, jak na przykład ten słup. Bomby spadną. Przeżyje, przeżyje. No oni tutaj z boku chodzą.
No, wiedziałem już, jak kurde miał wyciągniętego tego. No nie wyszło, ale okej, podziwiam, że w ogóle próbowałeś. Znaczy i tak więcej ludzi chce czołgi rozwalać dynamitami niż budować punkty, więc... Dobra, myślałem, że do mnie czołg strzela. O, nie, nie, ja na to nie pozwolę, panie kapitanie. Gdzie jesteś? Chyba latają wokół mnie. Nie wiem. Punkt jest przejmowany, wroga nie widać. Smutne. O, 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 o. Widać, widać, kurde. No, tak, to próbuj rozwalić. Na pewno ci się uda. O kurde. Dźwięk jednego uderzenia w metal, wydaje mi się, że to był czołg, który mnie rozwalił. Jakiś lepszy, nie wiem. Może to był teciak, ale teciaka jeszcze nie widziałem do tej pory, więc... Nie, no pokazywało... Pokazywało wybuch jak od dynamitu, a nie jak od działa teciakowego. Ja się schowam. Jeżeli sobie powiem jadę. Jezu, jak ja nienawidzę ludzi i boty i wszystko, jak to wbiega przed ryj. O kurde, ogień. No, ogień, super. Jesus fucking Christ. Ja myślałem, że ja walczę w jakiejś w miarę ludzkiej drużynie. Jak można zginąć 11 razy całym oddziałem? Zabić 4 osoby. Jak można zginąć oddziałem 11 razy, zabijając 4 osoby? Dwie osoby w tej drużynie obok mnie zabiły trochę więcej osób niż stracił oddział.
Our defenses have failed. We lost this battle.
Chryste. Co?
Nie. Mózg mi tutaj po prostu się lasuje. What the fuck? Miałem więcej wszystkiego niż ta drużyna. Oprócz śmierci. Więcej zabójstw, więcej zniszczonych czołgów, więcej kurde asyst, więcej struktur zbudowanych. Co prawda zbudowałem tylko jedną, bo nie było czasu. Kurde, więcej zabić na punktach. Kurde, punktów więcej niż wszyscy. O Boże. Widzicie, jeszcze ja się muszę tu mierzyć, grając po stronie Niemiec na Moskwę. To jest po prostu horror. Nie? Jak to nie zasługuje na pocieszenie w postaci komentarza i lajka, to ja nie wiem, co zasługuje, nie? Dobranoc.